No zaczęła się wiosna, a jak wiosna, to i wiosenne porządki. Akurat jestem tutaj przy zebryckach, one już jak mają u siebie jak gdyby częściowo już wszystko to zorganizowane, mają swój wybieg, mają swój kurnik, częściowe zawieszenie, o którym ciągle mówię, że muszę zmienić, muszę to zdjąć przede wszystkim i zamienić to na blachę. I oczywiście zagrodzić im tutaj do końca, dlatego że już od kilku dni widzę, że koguciki zwłaszcza wyskakują, wyskakują, wołają kurki. Te kurki wiadomo też są dosyć lekkie i nośne, więc też przefruwają, także zaczynają tutaj nam poniekąd nieco bałaganić, także no trzeba byłoby to też skończyć. No ale nie o nich dzisiaj, a o kurniczku, który chcę tu stawiać po sąsiedzku. Mam taki, no to już teraz fatalnie wygląda, tu jest taki kurniczek, tutaj były, powiem szczerze, że nie pamiętam co tutaj było. On stoi 2 lata już pewno w ogóle opuszczony całkowicie. Nic tutaj nie trzymamy i tak się zastanawiam, a nie wiem czy nie czubatki czasem tutaj były właśnie. Chyba nawet miałem czubatki faktycznie. Z tym, że to było ogrodzone panelem, jedynie nie było tu jeszcze tej podmurówki, no to podmurówka nieco przysypana, dlatego że tutaj mamy obok stertę, jak widzicie, gnoju. To oczywiście będzie wywiezione i to niebawem już, bo tu sąsiad od nas zabiera pod ziemniaki, więc plac mi się troszeczkę zwolni. No i oczywiście słupek, tak jak patrzę, teraz jest i tu zalany częściowo, tu troszeczkę wyprowadzone, kąt wyprowadzony jedynie, natomiast tu już nie mamy podmurówki, czyli trzeba tą podmurówkę będzie dolać, to będziemy robić oczywiście. Tu muszę powyciągać te słupki betonowe, które no wcześniej służyły tu jako wejście, jako tu furtka była, tu była siatka taka naciągnięta, pamiętam, no to już zdemontowane, jakieś fragmenty tej siatki jeszcze tu widać. Także to wszystko musimy rozebrać. Powiększyła nam się ta wolierka, bo jak robiłem już na nowo te fundamenty, to już powiększyłem ją, no niedużo, z 60 cm, może z 50, tak myślę z pół metra to na pewno. Także to wolierka też nam się powiększyła. I tu chcę wpuścić silki. Taki miałem zamiar, dlatego będę musiał kurnik całkowicie ten rozebrać, zrobić drugi. No wiadomo, silki są powiedzmy nielotami, więc muszą mieć wejście z samej ziemi, nie mogą mieć takiego trepu, jak tutaj był. Także będę robił od ziemi go. No może tej wielkości większy, myślę, że nawet nie ma potrzeby robić, bo silik nie wiadomo nie ile będę miał. Będę miał może, no tak myślę 8, 9, nawet nie myślę 10 kurek trzymać.
Akurat na takiej powierzchni w zupełności im tu wystarczy, a tak jak mówię, no tu się nie nastawiam na jakąś hodowlę, chciałbym po prostu trzymać, tak jak mam tu sebrytek, mam akurat 12 sztuk, no to są maleńkie kureczki, jak widzicie. A miejsca dla nich wystarczająco jest, tym bardziej, że one coraz sobie wychodzą, więc i myślę, że będę je wypuszczał od czasu do czasu, bo to jednak no, trzeba troszeczkę im takiego tutaj, takiej troszkę zmiany zrobić. Niech sobie pogrzebią troszeczkę w ziemi. No co tu jeszcze? No cement zaraz będę miał. No i cóż, rozbieram, przede wszystkim rozbieram. Aha, tu jeszcze będę chciał zrobić, tu mam takie ogrodzenie, tu kaczuszki, kazarki są. O, siedzi sobie pod brzuską. Także to będę musiał też rozebrać, bo tu nam przeszkadza. I od tego słupka pociągnąć dalej to ogrodzenie, połączyć z tamtą wolierką. Także tam słupek muszę wmurować, położyć panel, a tu będziemy sobie później to wszystko szykować. Także zapraszam na film, będę pokazywał, co robię, jak to się wszystko zmienia. No nim się wezmę za to, jak wcześniej wspominałem, no musiałem zrobić porządek tu z kaczuszkami naszymi, dlatego że też miały taki płotek. Ten płotek nam się tutaj już chylił, także musiałem poprawić to. Położyłem panel, znaczy postawiłem panel, zalałem go betonem, ustawiłem oczywiście pionowo, popodpierałem. Myślę, że to <laughs> żadna kurka mi tu, żadna gąska nie wskoczy, nie ruszy już tego, także to jutro mi podejrzewam, że ściągnie, zastygnie, także już tu będę miał jak gdyby ogrodzone tą część, a ten płotek też będzie do oczywiście rozebrania już, bo już robi się nieładny. Jak zrobimy, jeszcze nie wiem. W każdym bądź razie tutaj już mamy zaczęte i jestem z tego naprawdę zadowolony, bo jest czyściej. Widać, że od razu jest czyściej, jest inaczej troszeczkę. A to były takie różne deski, nie deski popodpierane, by te kaczuszki nie uciekały. Teraz już będzie przynajmniej jedna ściana porządnie wykonana. No i cóż, teraz mogę się brać śmiało za rozbiórkę tego właśnie bałaganu.